Dzisiaj jest Dzień Nauczyciela, są jakieś apele w szkołach. Jutro oficjalnie dzień wolny, czyli w zasadzie powinien się to, powinno się to nazywać <laughs> Dniem Ucznia, nie Dniem Nauczyciela. No bo my, ja dostałem komunikat od dyrekcji, że mam się samodoskonalić tego dnia. No, przecież ja już jestem tak wybitny, że ja nie wiem, co tu jeszcze można poprawić. No ale okej, spróbuję znaleźć jakiś swój słaby punkt. A w praktyce pojadę do szkoły jednak rano, podrukuję zaległe arkusze uczniów. Nie? Ten dzień w sumie spadł mi jak z nieba. No i będę się samodoskonalił z y, drukowania y, arkuszy. Także taki Dzień Nauczyciela to jest idealna rzecz, naprawdę. Dzień dobry, panie profesorze. Chciałbym panu życzyć w Dniu Nauczyciela dodatku motywacyjnego, podwyżki oraz jak najszybszej emerytury. Kwiatek za pana ciężką pracę, proszę bardzo. Dyplom uznania od całej naszej społeczności uczniowskiej. I czekoladka. Jedna od nas wszystkich, a jedna y, ode mnie, bo chciałbym poprawić ten ostatni sprawdzian, jeżeli można. Ojej, wzruszyłem się, naprawdę. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Boże, jak to miło z waszej strony. I dyplom, Boże, naprawdę nie trzeba było. A czekoladka spoko. Milka, oczywiście, że możesz poprawić. Dziękuję. Tak przy okazji, rok akademicki się zaczął, wczoraj w zasadzie tak oficjalnie, więc wszystkim studentom życzę udanego roku akademickiego i jak najmniej poprawek. I, i zdawanie wszystkiego w terminie, a najlepiej terminie zerowym. Słuchajcie, porażka. Człowiek przyjeżdża specjalnie, paliwo traci. Chciałem podrukować te wszystkie arkusze. To nie jest taka prosta sprawa. To już jest kolejne moje podejście do tych arkuszy. Mam tego kurwa dosyć. Życie jest krótkie, ja nie będę się denerwował tą całą otoczką wokół tej dokumentacji. Po prostu nie. Zmarnowałem półtorej godziny.
Słuchajcie, jestem już po wykładzie. Za chwilę wracam do Czarnkowa, ale czekam jeszcze na koleżankę, żeby ją podwieźć. Słuchajcie, a propos godziny czarnkowej. Ta godzina czarnkowa, czyli nasze Q and A, będzie systematycznie co tydzień. W tym tygodniu wyjątkowo nie było, chociaż w tym tygodniu chciałem zacząć, tylko dlatego, że ja tą godzinę czarnkową akurat mam wtedy, kiedy jest Dzień Nauczyciela, więc, więc yy, przekładamy na przyszły tydzień. Pytań jest sporo, ale jedno pytanie pamiętam i to pytanie, yy, na te pytanie postaram się dzisiaj odpowiedzieć. Yy, ktoś zapytał, panie Darku, jaka będzie inflacja? Odpowiadam, inflacja będzie duża, inflacja będzie, moim zdaniem, będzie jeszcze rosła. Dlaczego? Bardzo proste. Słuchajcie, im wyższa inflacja, tym wyższe poparcie dla rządu. Tylko wy sobie z tego nie zdajecie sprawy. Każdy jeden procent inflacji więcej to dodatkowe cztery przecinek siedem miliarda złotych w budżecie. Więc sobie wyobraźcie, i z tych cztery przecinek siedem płaci, rząd płaci emerytom te trzynaste, czternaste, piętnaste emerytury, robi te osłonki na węgiel, te po te trzy tysiące na prawo i lewo wszystkim rozdaje. Po co to rozdaje? Żeby ta inflacja była większa. Dlaczego jest Glapiński na, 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 na czele N B P? No bo wiadomo, że, on, że dzięki niemu ta inflacja będzie rosła i, i wpływy do budżetu będą rosły i, i, i dzięki temu e, e, każdy na ten PiS psioczy, ale w sumie o kurczę, ale jednak dali, nie? I każdy powie, każdy jest na nie, każdy e, tam na Kaczyńskiego wyzywa, ale jak przyjdzie co do, do czego, to tak każdy będzie na chłodno kalkulował, no tak, za Tuska było przerąbane, innej alternatywy nie mamy, e, a ci przynajmniej coś, coś dają, nie? I to nie ich wina, bo to w sumie Putin, nie? E, gówno prawda. Tam są cwaniaki, wierzcie mi, oni dobrze wiedzą, co robią. E, Inflacja będzie podtrzymywana, e, bo to są dodatkowe wpływy, tak jak mówiłem. E, I dzięki temu będzie kasa i będzie takie, taka ułuda, że e, oni się o nas troszczą, że się martwią, że nie mamy za co węgla kupić, że emeryci nie mają z czego żyć. Bo moim zdaniem rozdawanie tych pieniędzy właśnie na tym to polega. Rozda-, rozdawajcie, rozdawajcie, yy, inflacja będzie rosła, kolejne miliardy będą wpływać do bu-, do budżetu i, i, i pomimo, że ta inflacja rośnie, to poparcie też będzie rosło dla PiSu, wierzcie mi. To, że teraz mają te słupki tam trochę niżej i że, że, że niby jak się wszyscy ym, Wszystkie partie opozycyjne zjednoczą, to mają więcej w sumie niż PiS. Tam gówno się zjednoczą. Każdy patrzy na siebie. Ludzie już przełkną to, tą religię w szkole, już przełkną tego yy, Rydzyka, to wszystko. Ważne, że parę złotych dodatkowo się skapnie, no bo za Tuska to nie dawali. No taka, taka, taki jest tok myślenia, nie? No. Także pamiętajcie, każdy procent inflacji to yy, cztery przecinek siedem miliarda w budżecie więcej. I z tych miliardów płacą nam te wszystkie dodatki, także kasa jest, kasa jest. To jest sztucznie napędzana kasa, ale jest. Dobrze, że, że to pytanie akurat pamiętałem, bo to jest jedno z ostatnich, jakie przyszło. Na te wszystkie pytania będę starał się odpowiadać rzeczowo, konkretnie, no i tak w miarę krótko. Natomiast to pytanie akurat wymagało rozwinięcia, nie? Pobocze drogi. Dzień Nauczyciela. Dobra, potem nie przytyję.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę bardzo, jak mamy tutaj pięknie. Wszystkie są na swoich miejscach, tak jest. No i tutaj jeszcze dwa. No, no mojeju kochany, tak, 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 tak. No, a tu kto jest? Dzień dobry. Nasza mówka. Ona zawsze śpi w tej szufladzie. A kto tutaj tak? No kto? No kto? Mm, no nie, nie, już dobrze, zazdrośniku. No tak, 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 tak. Tak, a tu nasz Zoro chodzi, tak. A tu kto jest? Tymonek. Marcinku. Marcinku. No co? No tu nasza królowa. Dzidzia. Jozinek, cześć. No cześć, no tak. To jest nasz Jozinek, dzień dobry. No tak, pogłaskamy Jozinka. No.